Witam, ja jestem MrGrzechuta, a to jest kolejny audiolog, w którym chciałbym powiedzieć troszkę o rozwoju mojego kanału. Jak pewnie zauważyliście, ostatnio dostałem partnera i mogę sobie teraz ustawić taki baner na górze, co się również wiązało ze zmianą tła, które przyszykował dla mnie użytkownik o nazwie MrOnzu. To jest właśnie jego kanał. Nagrywa on różne gry, robi tła dla różnych osób. Na przykład macie tutaj cennik. Layout robił 5 osób, layout robił 5 zł, awatar 2 zł, intro 2 zł i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli macie powyżej 500 widzów, robi je za polecenie. I właśnie mi zrobił takie oto tło. Mi się nawet podoba. Jest na pewno lepsze niż tamto, co miałem wcześniej. Nie wiem, co wy o nim sądzicie, możecie napisać w komentarzach, czy wam się podoba, czy nie. Jeżeli chcecie, to wejdźcie na jego kanał. Jeżeli macie powyżej 500 widzów, to napiszcie do niego, może wam zrobi tło, jeżeli potrzebujecie. On robił tło też dla Roya, dla Kiny chyba, z tego co wiem, ale nie jestem pewien. Tak mi się wydaje. Dla Roya chyba na pewno, z tego co słyszałem, a dla Kiny nie jestem pewien. W każdym razie Kina ma podobny layout do Roya, więc dlatego tak przypuszczam. No ale okej, może wspomnę coś jeszcze o swoim kanale. Jak pewnie widzicie, zbliżam się do ilości widzów w wysokości 1000. Już mi tylko 8 brakuje. Zakładając kanał, nie myślałem, że osiągnie taką ilość widzów, a przynajmniej nie tak szybko, bo nikt mnie nie polecał. Sam to wszystko osiągnąłem i to właściwie wszystko jest dzięki wam. Dzięki wam dostałem partnerstwo, dzięki wam mam teraz opcję zarabiania, jednak jeszcze nie otrzymałem żadnych pieniędzy. W każdym razie, z okazji 1000 widzów planuję zrobić konkurs i live'a. Live'a bym zrobił pierwszego mojego live'a, bo jeszcze nigdy nie robiłem żadnego. I myślę, że bym zrobił go z gier takich jak Team Fortress, może Serious Sam trójeczka, no i jeżeli byście chcieli, to Minecraft ewentualnie. Nie wiem, jeszcze może jakieś inne gry, ale to zobaczymy. Możliwe, że live będzie również z Loserem. Zobaczymy. Prawdopodobnie tak. W sumie to był jego pomysł, ale ja też o tym wcześniej myślałem.
No ale okej. A co do konkursu? Konkurs będzie, jeżeli otrzymam jakieś pieniądze z partnerstwa, bo na razie kasy w ogóle nie mam i nie mam za co kupić nagród na konkurs, więc jeżeli będę miał pieniądze, to kupię coś. No dobra, gift code'a kupię. A jeżeli no nie przyjdą mi te pieniądze z partnerstwa, to dopóki mi nie przyjdą te pieniądze, to nie zrobię konkursu, no bo nie mam jak kupić nagrody na ten konkurs. No i okej, myślę, że to by było tyle. Jeżeli będziecie... Kurczę, nie mogę się wysłowić. Jeżeli będziecie mieli jakieś pytania do mnie, czy coś w tym stylu, to napiszcie w komentarzach. Lub zamierzam niedługo zrobić taki próbny live, żebym mógł wiedzieć, jak ustawić wszystko, jak zrobić, żebyście mnie słyszeli i tak dalej, i tak dalej, bo jeszcze nie próbowałem tego robić na live'ie. Tak więc zaproszę was w któryś dzień na mojego livestreama i spróbujemy jakoś to tam odpalić, żebyście wy mnie słyszeli, żeby nie było za głośno i tak dalej, i tak dalej. Dobra, myślę, że to by było tyle. Jak mówiłem, jeżeli macie jakieś pytania, napiszcie w komentarzach. Również na live będziecie mogli pisać pytania, też będę odpowiadał. Na razie to by było tyle. Komentujcie, subskrybujcie, dawajcie łapkę w górę. Wchodźcie na kanał MrOnzu, subskrybujcie go. Naprawdę ma ciekawe filmiki. Parę z nich obejrzałem i sądzę, że dość ciekawie mu wychodzą. No i to by było tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia niebawem, no i cześć.